Cześć, jestem Gosia, zapraszam Was na kolejny kwiatowy film. Tym razem zajmiemy się robieniem kwiatu z materiału, będzie róża. Nie przepadam za robieniem róży i uważam, że robienie jej z materiału to już w ogóle jest dla mnie osobiście dramat, ale zmierzę się z tym wyzwaniem ponownie. Co jakiś czas po prostu próbuję sobie jednak zrobić tą różę i ją polepszać, ulepszać. Jeśli jesteście tutaj pierwszy raz, to jestem Gosia, bardzo mi miło Was tutaj widzieć. W opisie znajdziecie inne miejsca w sieci, gdzie warto mnie śledzić, szczególnie na bieżąco, bo YouTube nie jest moją główną platformą, to zdecydowanie nie. A słuchajcie, dzisiaj działamy sobie kwiatowo na tym zestawie wykrojników. Dla mnie on jest stosunkowo trudny, to jest mała róża z Craft and You Design. Jest on dla mnie o tyle trudny, że no nie wiem, kształt tych płatków, no wzięłam go, bo róża, nie? No to tak myślałam, że będzie mi łatwo z niego robić różę. No nic bardziej mylnego. Ta trudność według mnie wynika z tego, że na przykład mamy tutaj ten płatek trójlistny, który jest bardzo mniejszy, ale jednocześnie dwupłatkowy jest <laughs> większy. I wiecie, intuicyjnie, kiedy chcemy ten dwupłatkowy dawać jako pierwszy, no po prostu ja nie znalazłam żadnej instrukcji fajnej do takiego poradnika, jak składać ten kwiatek krok po kroku, żeby on ładnie wyglądał. Nie udało mi się, ale jeśli kiedyś widzieliście taką fajną instrukcję właśnie tego wykrojnika, to dajcie znać. Ja Wam tutaj oczywiście napisałam, co to jest za wykrojnik, tak abyście mogli sobie znaleźć, czy ten film, czy też materiały po prostu związane z robieniem kwiatu z materiałów na bazie tego wykrojnika. Się trochę zakręciłam w tym, co mówię. <laughs> Słuchajcie, więc ja sobie działam w ten sposób. Nie mam żadnego specjalnego haczyka, który podobno trzeba kupić do robienia róży. Nie mam więc specjalnego haczyka do kręcenia róży, więc radzę sobie właśnie w ten sposób, jak widzicie, czyli zgrzewam płatek kulką od zewnątrz do środka i nagrzany płatek od razu kawałkiem tutaj wykałaczki. Niestety nie mam wykałaczek, to jest szaszłyk, kawałek szaszłyka. Lepsza byłaby wykałaczka, ponieważ ona byłaby cieńsza, niestety nie mam, więc będę musiała pracować na tym kwiatku, na tym patyczku i sobie po prostu, jak widzicie, tak roluję, skręcam. Tak samo robię kwiaty z foamiranu właśnie, że też je na takim patyczku sobie kształtuję, żeby te płatki się ładnie zawijały pod spód.
Robię wszystko, co sobie tutaj wycięłam. Dwukrotnie wycięłam wszystkie płatki. Zobaczę, które wykorzystam, bo tak naprawdę to zależy. Prawdopodobnie z tych trójlistnych nie skorzystam w ogóle. Wydaje mi się, że one byłyby lepsze do zrobienia jakiegoś odrębnego kwiatu. Róża ma po prostu bardzo dużo płatków, jeden na drugim na sobie, więc powinna być na bogato. Powinna być, ale różnie to tam się ostatecznie składa. W ten sposób roluję. Jeszcze mam w ogóle brudne <laughs> palce po poprzednim tutorialu. Rękę w ogóle mam też brudną. Nie domyłam się po prostu. No, do mycia się z distresów jest to prawdziwe wyzwanie, bo one niby się trochę rozpuszczają w wodzie, ale nie jakoś szałowo. Oczywiście samą różę można działać z innych wykrojników. No ja już z racji tego, że kupiłam ten wykrojnik, który ma być specjalnie pod różę, no to działam sobie na nim i próbuję go, że tak powiem, okiełznać. Mamy też jeszcze takie właśnie pojedyncze płatki. O. Zresztą róże z foamiranu wolę robić z innego wykrojnika niż z tego. Ale z tego, co zauważyłam, no to trójlistne i ewentualnie czterolistne kwiatki łatwiej się układa w kształt róży. Chyba czterolistne i dwulistne właśnie płatki to są moje tutaj ulubione niż trójki. Są dla mnie trudniejsze jakoś do pracy, jeśli chodzi o róże. No i ja to wykorzystam jako mój środek. Włączę sobie nagrzewnicę. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, czy to faktycznie miałby być środek. No, zakładam, że tak. O, sobie go chcę zawinąć wokół patyczka. Na razie tak na sucho, ale skubany nie chce się zawinąć. Ładnie, ok. Czyli taki nasz będzie pączek w środku. I mógłby być trochę mocniej złapany.
Ok. Ja sobie delikatnie go tutaj podkleję na drucik. Po prostu wykałaczka mi służy za ukształtowanie tego elementu. Można oczywiście to też robić na folii aluminiowej, ale ja szczerze mówiąc średnio sobie radzę z tą folią aluminiową i wolę po prostu sobie ten kawałek materiału wykorzystywać solo, że tak powiem. Zobaczmy, jak to teraz ugryźć. Tu mamy ten podwójny, tu mamy ten potrójny. Przez to, że no, ja nie lubię właśnie jak są te pręciki takie grubaśne, w sensie te pączki. Wiem, że dziewczyny robią takie grubaśne pączki. Ja nie lubię tych grubaśnych pączków, nie podoba mi się to po prostu w róży za bardzo, jak są te pączki takie fest grube. Chyba że chcecie, mogę spróbować też zrobić sobie taką różę. Dobra, czyli co? Ta trójka wyjdzie mi tutaj całkiem nieźle chyba. Sobie przykładam na razie. Bo tak, trzeba najpierw podkleić jeden płatek na pewno i później resztę na zakładkę. Okay. Może być też tutaj jeden płatek bez problemu. Nie uciekłam Wam, bo się trochę tak tutaj i przybrałam trochę luźną pozycję za biurkiem, że tak powiem. Czyli się tak oparłam swobodnie i nie zaglądam, co tam widać na ekranie. Spróbujemy to tak ładnie wygiąć. O, na zakładkę. Trochę zabawy dla mnie jest z różą. Nie robię jej jakoś super sprawnie i szybko. Nawet dlatego też jej nie lubię. Szybciej idzie zdecydowanie z foamiranu róża. Wezmę Was sobie trochę niżej, żebyście widzieli, jak ten pączuś tutaj wygląda. Czyli mamy tą trójkę. Ostatecznie udało mi się ją tak trochę na przemian właśnie skleić. I lecę z większymi płatkami.
Ale tak, one mają być. Więc tak tutaj trochę właśnie podklejam do góry i przytrzymuję. Oczywiście się muszę trochę oparzyć po palcach. Im Was bliżej wzięłam, to tym Was chyba będzie bardziej trzęsło. Wybaczcie. No i poprawiam sobie oczywiście w tych płatkach to wywinięcie. Lubię, jak to jest mocno wywinięte. Dorobiłam sobie tutaj płateczek, więc go zaraz tutaj wkleję. Okay. Najpierw po jednej stronie. No i na przykład w tym momencie tego, czego mi brakuje, to żeby te płatki były ciutkę wyżej. O, i ściągnęłam całość. Żeby można było je jakoś tak, kurczę, no żeby były bardziej na równi z pączkiem. Widzicie? One po prostu robią, już teraz brakuje mi większych płatków, które mogłyby być bardziej na równi z pączkiem, dlatego często staram się ten pączek robić w ogóle niżej. Nie wiem, no po prostu takie, ja tak uważam, że w róży wolałabym mieć ten pączek ciutkę niżej i te płatki, żeby były tak wysoko, otulały jakby ten pączek, były tak no na równi, po prostu <laughs> na równi z tym pączusiem, który robimy w środku, a nie, że tak schodzą i mi się to tak słabiej podoba. Wolałabym, żeby te płatki były ciutkę wyżej i na ile mogę, to je oczywiście podklejam, ale łatwiej jest pracować z pojedynczymi płatkami w takiej sytuacji. Może właśnie po to są te, <laughs> żeby tak je tutaj podkleić i popodnosić. Ja sobie chyba też tak właśnie wykorzystam już te dwa płatki, co mam luźne. Luźne takie, o. Żeby właśnie, widzicie? I ja je przesuwam z dala od tego środeczka. Poleciała mi za nitką z kleju na gorąco.
Jeszcze sobie chyba dotnę albo spróbuję. Tutaj mam te, co mi nie wyszło. O, to ja sobie wkleję. Mam jeszcze jeden taki pojedynczy gdzieś wycięty, ale te, co mi nie wyszły, to fajnie właśnie na spód się nadadzą. W sensie to, co mi się tutaj ufajdało, to mogę nawet rozciąć. Od spodu i tak nic nie będzie widać. Żeby ta róża po prostu była bardziej rozłożysta w takiej sytuacji. No ja nie wiem, jak to opisać. No powinna mieć Wam różę tutaj do pokazania, chyba żeby zaprezentować, o jaki efekt mi chodzi, że ta róża powinna być bardziej rozłożysta, mieć te płatki na dole szerzej rozstawione i żeby można było to tak jakoś, nie wiem, nie jestem zadowolona po prostu z tego wykrojnika i uważam, że on nie jest w stanie spełnić <laughs> moich oczekiwań. Jestem w stanie coś z nim stworzyć, jak widzicie, ale muszę się trochę namęczyć z tym. Wcześniej jeszcze w ogóle wyszedł mi taki. <laughs> To ten jest w ogóle bardzo ubogi, szczególnie, że wzięłam właśnie te trzy płatki i ich tak fajnie nie opatuliłam wokół tego pączka i uważam, że to tak fajnie powinno być właśnie opatulone wokół tego pączka, tak warstwa za warstwą. Dlatego dziewczyny robią chyba bardzo grube te pączki, żeby to tak ładnie opatulało, a ja nie lubię takich grubych pączków jakoś robić, szczerze powiedziawszy. Lubię właśnie tnąć płatki osobno i je układać jeden po drugim. Tak robię często właśnie w foamiranie, że osobno wszystkie płatki tnę i wycinam pod swój gust, że tak powiem. Mamy taką właśnie różę. Ona jest taka trochę bidna, bez koloru, więc ja sobie po prostu tutaj te płateczki, jak są już poklejone, delikatnie przyciemniam, żeby coś tutaj się zadziało, coś tu się wyróżniło trochę pomiędzy nimi. Jest trochę kanciasta ta róża, wynika to po prostu z tego, że te płatki no, są nieregularne. Możecie mi dać znać, czy po prostu może budujecie swoją różę tylko z jednego rodzaju płatków, w sensie albo tylko z trójek, albo tylko, no te są większe na przykład, nie? Więc logicznie się wydaje, że te trójki powinny iść do środka. Nie wiem, ale brakuje mi jeszcze po prostu większego, jakby większej wersji płatka tutaj, żeby można było to tak fajnie jakoś opatulić po zrobieniu tego pączka. No nie wiem, tak warstwowo wygląda.
Dajcie znać. Ja mówię, nie przepadam za różami, męczę się, kiedy je robię, ale pomyślałam, że może jeśli ktoś męczy się tak samo jak ja, to poczuje jakąś solidarność po tym filmie <laughs> ze mną, <laughs> że nawet męcząc się z różami, nie lubiąc ich kleić, da się coś tam wyczarować. Ja bardzo często na nie wysypuję potem mikrokulki i według mnie one na kartce prezentują się potem dobrze. Dobrze. <laughs> Dziękuję Wam bardzo, że dzisiaj ze mną byliście tutaj przy męczarni z różą. Ja sobie dorobię pewnie jeszcze kilka płateczków, żeby tutaj mieć co nieco do zdjęć więcej, do pokazania, mieć jakiś zestawik tych róż, ale jedna musi Wam wystarczyć. Pa, pa!